Dzień dobry Państwu. Dowiedzieliśmy się, iż postępowanie w sprawie nieprawidłowości w MZK, którymi pani KDW obciążyła byłą prezes, panią Szurek, a jakże na konferencjach grzmiała, że musiała zawiadomić, że tam są czyny co najmniej niezgodne z prawem popełniane. Okazało się, że to wszystko jest nieprawda. Prokuratura umorzyła dochodzenie w tej sprawie, całkowicie oczyściła byłą panią prezes z zarzutów. Najśmieszniejsze jest, iż koronnymi argumentami świadczącymi o niewinności byłej pani prezes były owe audyty, wewnętrzny i zewnętrzny, zlecone przez panią KDW. Miały być koronnymi dowodami machinacji przestępczych, a okazało się odwrotnie. Ot złośliwość i przewrotność losu. Teraz rozumiemy, dlaczego pan sekretarz tak skwapliwie bronił dostępu do wyników audytu. Chcieliśmy dostać wyniki tego. Nie chcieliśmy całego audytu, tylko wnioski, jakie z niego wypływały. Pan sekretarz tłumaczył się, że nie może go upublicznić, udostępnić nikomu, gdyż prawa autorskie. Autorzy sobie zastrzegli, że bez ich pozwolenia nie można nikomu udostępniać. Nie wiemy, czy pan sekretarz jest aż taki, czy innych uważa za aż takich. Przecież jeżeli ktoś robi coś i za to dostaje pieniądze, to właścicielem praw do danej rzeczy jest ten, który za to zapłacił. Rozumiemy, że nie można wprowadzać tam żadnych zmian bez wiedzy i zgody autora, ale publikować, nagłaśniać właściciel może. Pan sekretarz obiecał, że zastanowi się jednak, czy nam może nie udostępnić. Dziękujemy, nie musimy. Wiemy, dlaczego nie chciał tego zrobić. I teraz, drodzy Państwo, co na to pani KDW, która tak obsmarowała byłą panią prezes na całą Polskę. A jakże? Głośno było we wszystkich branżowych pismach, jakie to przewały, jakie to nieprawidłowości są w Słupsku. Naruszyła dobre imię pani Szurek. I co teraz? Zapewne pani KDW uderzy w taki ton niefrasobliwości. Ot, to była taka kobieca nadinterpretacja. Ot, skróty myślowe, itp. itd. Ale mamy nadzieję, że była pani prezes nie ulegnie czarowi i urokowi, trochę przebrzmiałemu, a nawet bardzo, pani KDW i pójdzie z tym do sądu. Ostatecznie naruszono jej dobra osobiste. Może to oduczy panią KDW kłapać gębą na lewo i prawo i pleść, co jej ślina na język przyniesie. Drodzy Państwo, bo nie dotyczy to tylko pani KDW, jej poprzednicy też. Wszyscy notable ratuszowi uwielbiali ostro osądzać swoich przeciwników, tych, którzy byli niewygodni, często, gęsto, a zwykle bezpodstawnie. Jakoś nikt nigdy nie chciał wystąpić przeciw ratuszowi. Może teraz się to zmieni. Mamy nadzieję, że narodzi się nowa słupska tradycja. Także no, bida będzie pani KDW, bida. Bida jak nie wiem co. A jeszcze, drodzy Państwo, to by nam wyjaśniało wiele rzeczy. I tak jak twierdziliśmy my i nieliczni, ale to bardzo nieliczni radni i jeszcze inni ludzie, że sprawa z węzłem transportowym i z tymi zawirowaniami wokół MZK ma drugie dno. Zapewne ma. I może teraz te wszystkie organy nadzorujące, ci wszyscy, którzy za to biorą pieniądze, zobligowali się i zobowiązali do tego, żeby pilnować porządku, praworządności itp. itd., może nareszcie przyjrzą się, co się dzieje w Słupsku wokół transportu publicznego. Domagamy się tego. Dziękuję.